Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krzychu i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Jednak zanim zaczniemy, chciałem wam tutaj jeszcze raz zaprezentować kolejny raport ze strony CarVertical. Kieruję to przede wszystkim do nowych widzów, bo wy już mieliście okazję zobaczyć tutaj nie jeden raport. A CarVertical jest to strona, na której możecie sprawdzić historię swojego motocykla, który macie zamiar kupić. Można tam między innymi sprawdzić, czy motocykl nie był kradziony, nie miał cofniętego przebiegu lub czy nie był po jakimś wypadku. I tutaj pokazuję wam przykład takiego motocykla, który jest uważany za jeden z najpiękniejszych motocykli. I tym motocyklem jest Ducati Panigale. Tutaj właśnie z raportu, który wygenerowałem, mogę wam pokazać, jak ten motocykl wyglądał w dwa tysiące osiemnastym roku. I powiem wam, że mogę się założyć, że ten motocykl jest gdzieś już na pewno zrobiony. Ja osobiście, gdybym szukał takiego motocykla i znalazłbym coś takiego, to wydaje mi się, że od razu ten motocykl bym pominął. Także jeżeli macie jakiś motocykl na oku i chcecie go sprawdzić, to potrzebujecie tylko numer V I N. Kosztuje to kilkadziesiąt złotych, także naprawdę nie jest źle, a może wam zaoszczędzić dużo więcej. Słuchajcie, a jeżeli macie taką sytuację, że chcielibyście sprawdzić historię waszego motocykla, to oczywiście możecie to zrobić, jest wam potrzebny tylko numer V I N. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem macie link, dzięki któremu macie dziesięcioprocentową zniżkę. Także to by było tyle mojego gadania. Zapraszam wszystkich na kolejny nocny odcinek.
Dobra, redukcja, Patryk, teraz. Już? No dawaj.
No.
Ja nie chcę, żeby mi coś wybiegło tu. Bo ja to mam, y, że tak powiem, troszkę w gorszej sytuacji jestem, bo mnie nie chroni nic.
No tak. Jakby nie patrzeć. Kurwa, ktoś nam długimi mruga. Na pewno tą lampę obniżyłeś, Krzysiu?
Obniżyłem, no. Oślepia cię?
Nie, nie oślepia właśnie, ale jakiś gość przed nami mrugał. Kurwa!
Nie, ona, mi się wydaje, że ja ją obniżyłem aż za nisko, bo trochę za nisko świeci. Chociaż może i nawet jest git. Minimalnie, może do góry jeszcze.
Skręcasz na prawo?
Tutaj?
No, zrobiłem przecza- ten obczajkę, co się na parkingu dzieje.
Dobra, dawaj. Może siedzą w autach jakieś lolity, jakieś piętnastki w B M kach?
Ej, zrobię Krzychu ci ładne zdjęcia, jak tam jest jasno.
Dobra.
A na samym końcu?
Nie, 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 tutaj.
Nie, tu w lewo.
A nie tam dalej?
Nie, tam dalej jest zadupie.
Po cichu, żeby tu ludzi nie wkurzyć.
No, bo akurat oni się tu znają.
No, tu jestem znany. <laughs> Nie, pusty parking.
Pisz na buciki, proszę o ich zakazanie.
Dobra. Dobra, dojedziemy do końca tej oświetlonej drogi i potem możemy jechać z powrotem.
Dzień dobry!
Dzień dobry. <laughs> A widać mnie w, ca całego, jak nagrywasz na przykład tutaj, jak stoisz?
Jak mam szerokokątny, to tak.
To się
Nie, nie nagrywaj szerokokątnym, bo jest k***a jakoś wtedy.
roz, rozpikseluje się.
Ale no jeden na razie ten nagrałam.
Aha, no to dobrze.
Ale tak to i tak ci widać.
No dawaj tutaj.
Czekaj, jeszcze szybę sobie przed... O kurwa. Sorry.
Co?
No bo ona miała telefon przez szyber tak wystawiony, ja wycieraczki puściłem.
Aha, zajebiście. Oblałeś mi telefon.
Ale przynajmniej ci ekran umyłem.
A, no super, dzięki. Dobra, tu możemy zawrócić. Chyba że na Orlen się przejedziemy, bo ja bym w sumie hot doga opierdzielił.
Możemy.
No to dawaj na Orlen. Nie wiem, co by jeszcze można nagrać ciekawego. Jakieś pomysły?
A są jakieś miejsca jeszcze ciekawe.
Nie no, chodzi ogólnie teraz jak jadę, nie? Czy, że coś mam zrobić. Nie wiem, wstać, dupę pokazać, nie wiem.
Pomyśl.
<laughs>
Jakbyś ją jeszcze miał, to możesz pokazać. <laughs> Jutro będzie Spotted Lubliniec. <clears throat> Jakieś dwa po jeździły po mieście. Ej, powiem ci od tego ko komentowania za chwilę będę miał chrypę. Jest gorzej niż na imprezie, jak się drze.
A, tam pierdzielisz. Co mi tu gwizdasz, kurde? <laughs> Dobra, poczekamy aż te dw...
Ej, patrz.
aż te auta przyjadą.
Ole mega.
No.
Co?
Poczekamy aż auta przyjadą. A, następny tir jedzie.
Mhm.
Dobra.
Kurde, fajnie to wyszło. Bo się się wolniej, bo to się za szybko robi.
No.
Krzywy na samym początku taki slalom pierdolno.
Jaki slalom?
Zaraz zobaczysz, ci pokażę,
Dobra.
To dobrze wyszło.
co nagrałam, no. Ale kurde, to by lepiej już jakbyście wolniej jechali, bo to naprawdę trzeba przy tym... Znaczy, bo to... No, dobra, nieważne.
O, teraz możesz opowiedzieć o wyposażeniu tej luksusowej limuzyny.
Wyposażeniu?
Tak.
Nie ma żadnego specjalnego wyposażenia.
Siedzi tu Madzia, to jest...
E, masz kierownicę, masz multifunkcyjną i grzanie dupki, widzę.
Tej bieda edition, wiesz? Tak, dokładnie, super, stary.
Aha.
Duża nawigacja. Harman Kardon.
O! Ładnie.
Że można pierdolić basem, synku.
Można pewnie. Dobra.
Przytulnie. I nie zapomnij o tych zajebistych poduszkach.
W jakich poduszkach?
Kurwa piękne, stary.
A no, jaka mięciutka, a.
To jest kurwa piękne.
<laughs> Nie, Madziu?
Tak. Patrz.
O, timelapsa zrobiłaś?
No. I robimy dupę do
Dobra, wsiadamy.
Co ty robisz?
Dzwonić? Nie dzwonić?
Dzwoń. <laughs> Przysiady? To porób jeszcze. <laughs> Ale napierdala.
Halo?
Jest? Jest.
Dobra, ty mi będziesz pytania yy, czytać, tak? Madzia, ja na nie będę odpowiadał, tak?
Tak, tak.
Otóż to.
Dobra, okej, niech będzie.
Kurde, jak cicho zapalił.
A wiesz, wiesz jak tam wejść w to, nie? Na moim Instagramie?
Tak, wiem, już mam.
O, no to super. Jezu, co to za... Wyłącz tą piździawę! <laughs> Dobra, jedź pierwszy, tylko tak nie za szybko. Tak stówką, max.
Dobrze.
Dawaj.
No jedziesz czy nie?
No miałeś...
Czemu się ja?
No jedź!
No, aha.
Mówię ci, jedziesz pierwszy, no dobra, jedziesz czy nie?
Weź się dogadali.
Co?
No i co, masz coś?
Dobra, Krzychu, pierwsze pytanie.
No, słucham.
Ile najwięcej jechałeś motorem?
dwieście sześćdziesiąt trzy? Coś takiego, to już chyba na coś podobnego już odpowiadałem wcześniej, także tak, tak to chyba...
Oklepane to już było kiedyś.
No, raz sprawdzałem, ko koło dwieście sześćdziesiąt, no jakoś tak.
Planujesz jaki, no, jaki interkom polecasz?
E, jak interkom polecam, polecam Cardo Bolt, który ostatnio dostałem, testowałem go, naprawdę jest super sprzęcior, także polecam wszystkim bardzo serdecznie.
Jakie miałeś pierwsze moto?
Pierwsze moto, a skuter się liczy czy nie?
Powiedzmy, że nie, dobra, nie, nie liczy się.
Skuter się nie liczy, to miałem, to miałem Yamahę Y B R sto dwadzieścia pięć, która miała chyba zawrotne...
Jamaszka. Kurwa, wszystkie dupy pod technikum były jego.
Nie, nie, to w, to w technikum, Patryczku, miałem Y Z F. To jest, to była sportowa, a wcześniej miałem inną.
No, aha.
O, to wtedy tak, jak tą sportową miałem, to chłopie, kurde. Wiesz co to było w wieku szesnastu lat, ja pierdolę. <laughs>
Jak długo trwa twoja zajawka na motor?
Od zawsze, od dziecka, jak zawsze byłem dzieckiem, e, zawsze byłem dzieckiem, jak kiedyś byłem dzieckiem, <laughs> e, to jak gdzieś jechałem z rodzicami czy coś, to nie wiem, miałem tam pięć sześć lat, to pamiętam, że zawsze, zawsze się jarałem i patrzyłem przez okno, jak oni jeżdżą. I wtedy sobie powiedziałem, że ja też tak kiedyś będę. Także no, tak to wygląda.
Dupy stoją, zrób tu, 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 tu.
<laughs> E... <laughs>
Jak długo już jeździsz na motocyklu?
e, jeżeli patrząc od sto dwudziestki piątki, no to dziesięć lat prawie. No dziesięć lat, bo prawko na sto dwadzieścia pięć zdawałem w dwa tysiące trzynastym roku, także, także prawie dziesięć lat już.
Będziesz jeździć kiedyś w Toruniu? Chętnie dołączę jako pasażerka, pozdrawiam.
Jako pasażerka? <laughs>
Tak.
Eee, w Toruniu, Toruniu, gdzie jest Toruń, kurde? A to nie jest, e, Toruń nie jest tam, gdzie, gdzie ci opowiadałem, że tam na autostrady wjeżdżałem gdzieś?
Przejeżdżałeś tam. Tak.
A, no to możliwe, że jak pojadę na następny raz nad morze, to, <laughs> to będę w Toruniu. Ale na pewno nie prędko.
Pytania nie mam, ale chciałabym powiedzieć, że jesteś fajną osobą i zajebi- zajebiste filmy. Pozdro, byku.
O, jak miło. <laughs>
Jakiego mikrofonu używasz do nagrywania audio z kasku?
E, mikrofonu Rode Smart Lav Plus. Jest bardzo dobry, już go o nim kiedyś w sumie wspominałem, ale dużo osób pyta. E, tak, nazywa się Rode Smart Lav Plus. E, jest zajebisty, bo nie ma żadnych szumów ani nic, zajebiście zbiera dźwięk. No ale jest bardzo drogi, <laughs> bo za taki mały mikrofonik, który jest w kształcie orzeszka, płaci się trzy stówy. No ale jest, jest warty tego, bo nie, nie ma z nim żadnych problemów. Chociaż to już jest mój drugi, bo jeden się już zje...
Nie wytrzymał prędkości.
<laughs> Dobra, tu jeszcze kolega prosi, spalisz kapcia.
Już paliłem kapcia. <laughs> Nie no, może kiedyś tam spalę jeszcze.
On na opony nie zarobi.
Jeszcze spalę tam kiedyś, opony są drogie.
Dobra. Halo Krzysztof, jak się bawisz?
<laughs> Zajebiście się bawię. Dzisiaj jest piękna yy, wtorkowa noc. Wtorkowa? Dobrze mówię? Tak, wtorkowa noc.
Już... No już w sumie środa.
Nie, wtorek.
Wtorek!
Aha, kurwa, poniedziałek był, sorry, zajebałem przez ten urlop.
<laughs> No, jest wtorkowa noc. O kurde, rezerwa mi się zapaliła. O shit. No dobra, to możemy, możemy na Orlen jechać, to zatankuję.
A, komornik.
<laughs> Ale śmieszne pytanie.
Kurwa, przez ciebie to ja też będę musiał tankować.
Proszę o uwagę. Miałeś kiedyś wypadek na motocyklu?
E, nie, nie miałem nigdy wypadku, miałem jakieś tam drobne przewrotki, ale w sumie to nigdy jakoś nic...
A na jednokierunkowej nie wjechałeś kiedyś, albo coś, coś było?
No, no dobra, no, no było, było, ale to, to nie było nic takiego, po... to wiesz, to nie było nic takiego poważnego, bo, bo tam się przewróciłem przy jakiejś tam mniejszej prędkości, nie, nic, nic nie połamałem, nic sobie nie zrobiłem. Ja opowiadałem o tym kiedyś, że pod prąd pojechałem.
Jak przekonałeś rodziców na motocykl, gdy byłeś niepełnoletni?
Gadałem o tym milion razy dziennie. <laughs>
Bierzcie przykład z Krzycha.
Ej, chuj strzeli, kurwa, nie. Zamykają mnie czy otwierają?
Nie.
No właśnie nie wiem, ale coś się zaświeciło.
No to ciężko.
No właśnie. Trzeba podziękować.
No, może zauważyli, że jedziemy. Teraz zamkną może. No nie, nie zamykają.
Kurwa, nareszcie normalni ludzie.
No jak przekonałem, ja nie musiałem za bardzo przekonywać, no. Widzieli, że bardzo chciałem, no to za bardzo... Wiesz, jakby moje dziecko na przykład chciało czy coś, no to też bym chciał jak najlepiej do tego dziecka, żeby spełnić jego marzenie, że tak powiem, nie? Wiadomo, że... Ka- wiadomo,
I to się ceni, moi
Pewnie się darł w niebogłosy, kurwa, dzień i noc.
wiadomo...
A i ojciec się tyle...
Klucza, fochy, płakał, beczał.
Nie no, wiadomo, wiadomo, że każdy człowiek na to inaczej patrzy i w ogóle.
No, żeby teraz było inaczej.
E, są ludzie, którzy są przeciwni w ogóle motocyklom, e, nie wiem jak to powiedzieć. No dla nich to jest po prostu zło wcielone, są tacy ludzie i tyle, no. A moi rodzice nie są akurat tacy i sami uważają, że motory są fajne. Także no, tak to wygląda. Ale co nie zmienia faktu, że się boją. Ale jeszcze coś dopowiem, jak miałem y, tą sto dwudziestkę piątkę, jeszcze wtedy prawka na nią nie miałem, ale coś tam gdzieś uczyłem się po bocznych drogach, ale na głównej drodze jeździł mój tata właśnie i ja siedziałem za nim. To on też tym kurde popierdzielał, do końca kurde, mimo że to było słabe, to on zapierdzielał tym motorkiem równo. <laughs> Kurde, zaś tankować tego szczępa, ja pierdzielę. siedem, a nie ma w sumie najgorzej, benzyna trochę potaniała. Tararara, a chodź koło mnie. No nie.
Ale gdzie ja tam cię pchał?
A jak masz podświetloną tą rejestrację, to jakby na taki zielony kolor. To jakbyś miał zieloną rejestrację, jak mają te, jak mają elektryki.
Ding dong! Już otwórz drzwi!
A nie spadł już śnieg?
Madzia, chodź mi zatankować.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Madzia, chodź mi zatankować. No, nagram cię, chodź.
Ja? Nie, ja się wstydzę.
No czego, no chodź.
Jestem dzisiaj niewyjściowa.
Jak to nie wyjściowa? Pięknie wyglądasz.
Nie.
Kurde. Co wy tam pierdzielicie?
A nie słuchaj nas, nie słuchaj. Madzia robi próbę głosu. O,
Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden, próba mikrofonu.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Słychać mnie dobrze, Krzysztofie?
Zajebiście.
Wyindywidualizowaliśmy się wzrostem zmawanego tłumu.
<laughs> Coś nie...
<laughs> Ja pierdzielę.
Wyrękawiczkowana, wyrękawiczkowaniejsza, najwyrękawiczkowaniejsza.
Nic nie zrozumiałam, co powiedziałeś.
O, równa stówka.
Ding dong.
Ty to umiesz wyciągać.
Nie, równa. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie udało mi się, Patryk, wyciągnąć w porę tutaj.
Za szybko.
<laughs>
Last Christmas.
I give you my heart.
Kurde, muszę, musiałem was aż wyciszyć teraz. Dobry wieczór. Trójeczka. Czekajcie, tylko sobie licznik muszę wyzerować. O, dobra.
Jabola?
Możemy na jabole. No poczekajcie chwilę, tylko sobie rękawiczki ubiorę jeszcze.
O, to idealnie, bo jeszcze mam dwa pytania.
No to dawaj.
Co sądzisz o Yamaha R sześć dwa tysiące pięć?
dwa tysiące pięć to są chyba jeszcze te starsze modele. E, słyszałem, że, że to są dobre motocykle. E, w sumie nie, nie mam za bardzo informacji jakoś zbytnio o nich, ale słyszałem, że są naprawdę dobre. Także możesz pytać dalej.
Dobrze. E, czy mam zamiar nauczyć się jeździć lepiej na jednym kole?
Mam zamiar, bo cały czas się uczę i powiem wam, że coraz to lepiej mi wychodzi.
Moim zdaniem i tak dobrze.
Już nie przychlebiaj się tak.
Ej! Wyrażam swoje zdanie.
E no. Bez rewelacji. <laughs> To jest prawie pierwsza w nocy już, kurde.
O, patrzę.
<laughs> B M W.
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak jest. A
To mnie zawsze opierdala, jak pasów nie zapinam.
ja.
Chyba ty, nie?
No tak, ja.
Ej, ale powiem ci, jakbym sobie naciągnął dętkę na tłumik, to też bym zrobił tu, tu, tu. <laughs> Down, down, di, down, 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 di, down, down.
Down, down, down. Gdy zaczyna się lato i
A z latem wakacje.
I czasu wolnego jest tyle.
czasem wolnego tyle.
<laughs>
Pojawia się problem.
I w mózgu wibracje.
Jak spędzić najlepiej te chwile.
Jak spędzić najlepiej? Na przykład zrobić rakietę.
Zrobić rakietę.
O Jezu, masakra.
Czy z mumią się pobić?